Czy kiedykolwiek patrząc na kogoś zastanawialiście się, co się dzieje w jego głowie?
Huh? Żarcie? Wiadomo.
Moje zwierzaki potrafią mówić. Huh? Hmm. Hmm.
Miau.
Budź się, człowieku! Idziemy na spacer!
To nie był sen. Cii. Obudzisz kota.
Miau, miau.
O, o, cii. Ostrożnie, ostrożnie. Ech.
Miau.
Idziemy, idziemy, idziemy!
Miau.
Też chcesz iść z nami na spacer?
Tak.
No więc?
Zmieniłem zdanie.
Wow, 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 wow. Nie, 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 nie tu, proszę! Nie, nie, nie. O. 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 Wow.
O. O.
Wow.
O. O.
A.
Mm. Hej, chodź do mnie.
I'm waiting for you every day. And here I am on your way. And maybe I'm just a fool, but you love me and I love you.
Nie, nie, nie.
Miau.
E?
Miau. Miau, ty żyjesz. Miau. Miau.
Wszystko dobrze, spadaj.
Eee, otwarty bar! Ale pyszne!
Dzikus. Miau.
Hmm? Skąd to się wzięło? Wygląda na to, że mamy zadanie dla Jasona Holmesa.
O.
Dowiem się.
O. O.
Znajdę cię. A? Hmm.
Miau.
Co za głuptas. Chce moją kanapkę. Czekaj chwilę. Fuu!
Nie? Mm-mm. Mm-mm. Miau, to moje!
Bez szans!
Miau! Miau! Co? Myślałeś, że zachowujemy się jak zwierzęta? Miau!
To tylko ktoś za płotem. Nie muszę panikować.
Miau!
Niech wszyscy się uspokoją.
Spadam stąd. E? E?
Proszę nie idź, proszę.
Miau. Zostawiłeś mi jedzenie? Mrr. W takim razie możesz iść.
Zostawił nas na zawsze.
Głupi pies.
Pogłaskaj kota ręką ułożoną w ten sposób.
Hmm? Ja tu jem.
Co ty robisz? Jesz moje chipsy.
Zawsze jest trudno zacząć coś nowego.
I co im powiedziałaś?
Bez komentarza.
No powiedz.
<laughs>
Co ty tutaj robisz?
O, cześć, kotku. O. O, nie jestem.
Nie, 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 proszę, nie tutaj.
Uuu, Miau. Miau.
Cześć, zwierzaki.
O matko, wrócił!
Wow!
Co przyniosłeś?
Miau. Zdrajca. Miau.
Poznaj mojego kota.
Wow.
Hej ludzie, chodźcie się pobawić!
<laughs>
Mm, nie widzisz? On teraz ma dziewczynę. I dla niej będą wszystkie czułości. Mm.
I co my teraz zrobimy?
Miau. Zobaczysz.
Ty! Czemu ona tak na mnie patrzy?
A, tylko się bawi.
Hey, my human, can you see me? I'm here, I'm your favorite dog. I'm not gonna bark, I'm not gonna pee, and I'm not even chewing your sock. I hope I'm still your friend, and I miss you in the end.
Czekaj, mam inny pomysł. Mrał. Mm, mrał. Mrał. Miau. A, a!
Aaaa!
Mój bohater.
Ale pycha, chcesz spróbować?
Miau. Mam inny plan. A, a. Miau.
Niezły plan. O, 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 uciekaj!
<laughs> Jesteś taki zabawny. Huh? O,
O, bardzo przepraszam.
w porządku. Uuu, o, uuu. Na razie.
We try so hard, but it is all in vain. Without your bones and minds, we go insane. Removing fur and cleaning every stain. Just please be happy again, 'cause you're my favorite man.
Cześć, wróciłam.
Dobry piesek.
Voila. Teraz są bezpieczne. Jeszcze zobaczymy. Wow.